Zatrzymano, można powiedzieć, tylko 9 osób. 5 pod zarzutem czynnej napaści na funkcjonariuszy, 4 osoby lżyły funkcjonariuszy. No i teraz są czynności z nimi prowadzone. One dołączyły już do grupy ponad 36 osób, więc można powiedzieć, że od soboty blisko 50 agresywnych mężczyzn, pseudokibiców zatrzymano w Knurowie w wyniku tych zajść, które najpierw miały miejsce na stadionie, potem pod szpitalem, wreszcie pod komendą miejską policji. Sytuacja, można powiedzieć, nie jest w tej chwili napięta, nie ma tu policji, jest spokojnie, jest cicho. Były dwa plutony z prewencji z Małopolski, które godzinę temu wyjechały tutaj przez noc w sumie o właśnie 80 policjantów z naszego województwa, z Małopolski pilnowało porządku przed komendą w Knurowie, ale teraz sytuacja już, że tak powiem, chyba tego nie wymaga. Natomiast to oczywiście nie oznacza, że znowu się sytuacja nie powtórzy wieczorem, oby nie, oby już ta agresja i to, co to towarzyszyło temu bardzo tragicznemu zdarzeniu na stadionie, już nie powodowało dalszej eskalacji napięcia. Czekamy na kolejne ustalenia zarówno Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Policji w kontekście nieszczęśliwej śmierci kibica, jak i oczywiście też dalszych ustaleń co do kwestii samej imprezy, ponieważ to, że ona była nieprzygotowana, to wynika już jasno jak czarno na białym z raportu śląskiego delegata z Polskiego Związku Piłki Nożnej. Organizator nie popisał się, a w następstwie tego doszło do sytuacji, gdzie właśnie ludzie młodzi zaopatrzeni w kominiarki, materiały pirotechniczne, wnieśli je na stadion, doszło do eskalacji napięcia, no i do tragedii i do śmierci jednego z kibiców.